Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej przed interwencją poselską. Ja nazywam się Krzysztof Szymański, jestem posłem na Sejm z ramienia Konfederacji. Razem ze mną są działacze Ruchu Narodowego, ale przede wszystkim są również działacze Fundacji Życie i Rodzina z panią Kają Godek na czele, która to fundacja weszła w posiadanie ostatnio bardzo niepokojących informacji na temat sposobu, na temat pewnej procedury, która jest dokonywana w szpitalu właśnie za nami w Gdańsku na Zaspie, procedury aborcyjnej, w której używa się chlorek potasu. To jest procedura, która jest bardzo, bardzo kontrowersyjna. Natomiast naszą rolą, naszym, naszym podejściem, naszymi wartościami jest pełna ochrona życia od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Stąd wszystkie tego rodzaju działania skutkują z naszej strony działaniami i społecznymi, i politycznymi. I dzisiaj właśnie do tego szpitala oraz do zarządu spółki, która zarządza tym szpitalem, czyli spółki Copernicus, kieruje swoją interwencję poselską, w której zadaje bardzo dużo różnych pytań dotyczących samych procedur, samych, samej odpowiedzialności personalnej, tego, kto podejmował te decyzje, na jakiej podstawie, skąd ten środek pozyskano, dlaczego go użyto, jakie były podstawy. Te wszystkie informacje zgromadzone dotychczas przez Fundację Życie i Rodzina są na tyle niepokojące, że uważam za swój, ale również nas wszystkich obowiązek, aby tej sprawie bardzo poważnie się przyjrzeć, tak żeby ochronić życie poczęte w Polsce. I oddaję głos pani prezes Fundacji Życie i Rodzina, pani Kaja Godek.
Dziękuję bardzo. Kaja Godek, Fundacja Życie i Rodzina. Przede wszystkim chciałam podziękować panu posłowi za zainteresowanie tym tematem, ale też chcę podziękować wszystkim, wszystkim Polakom, którzy zainteresowali się tym, co dzieje się w szpitalu na Zaspie, bo straszna prawda o tym, co tutaj się dzieje, została ujawniona i spowodowała ogromny protest wielu ludzi dobrej woli. Drodzy Państwo, wróćmy, cofnijmy się kilka lat i przypomnijmy sobie, jak traktowano lekarzy, którzy w czasach lockdownu leczyli COVID dziewiętnaście lekami, które nie były zarejestrowane do leczenia kowida, czyli leczyli w trybie tak zwanym off-label. Tych lekarzy prześladowały izby lekarskie, prześladowały ich samozwańcze autorytety, które wypowiadały się w mediach i, i tych lekarzy po prostu hejtowały.
I teraz mamy do czynienia z sytuacją, w której stosując preparat off-label zabija się w Polsce dzieci, bo nie ma żadnego preparatu zarejestrowanego w Polsce jakby ze wskazań do tak zwanego płodobójstwa. Głównie ze względu na to, że płodobójstwo jest po prostu zabronione przez prawo, nie jest dozwolone. Płodobójstwo, czyli dzieciobójstwo, bo dziecko jest dzieckiem od poczęcia, na etapie płodowym swojego życia jest już dzieckiem. Dlatego pytanie o ten chlorek, pytanie o procedury, o to, w jaki sposób został pozyskany, jakiej marki jest to preparat, to są bardzo istotne pytania. W Stanach Zjednoczonych firma Pfizer, która produkowała różnego rodzaju środki chemiczne, które stosowano do wykonywania kary śmierci, między innymi preparat z chlorkiem potasu, zapowiedziała, że nie życzy sobie, żeby ich produktami wykonywano karę śmierci, ponieważ to jest najbardziej sadystyczny sposób pozbawiania człowieka życia. I dlatego trzeba pytać producentów tych preparatów, które są stosowane w Polsce, czy oni zgadzają się na to, żeby wpompowywać preparat ich produkcji dziecku do serca po to, żeby wywołać bardzo bolesny zawał i, i bardzo bolesną agonię. To nie jest zmniejszanie cierpienia, to jest dodawanie dziecku cierpienia, to jest traktowanie dziecka niehumanitarnie. Dwukrotnie tutaj w ciągu trzech miesięcy zostały pozbawione życia dzieci w dwudziestym piątym tygodniu od poczęcia. To jest, szanowni państwo, początek siódmego miesiąca ciąży. To są dzieci, które mogą przeżyć jako wcześniaki. Chcę też powiedzieć o jeszcze jednym wątku. My złożyliśmy jako fundacja zawiadomienie do prokuratury i wskazujemy właśnie na paragrafy o dzieciobójstwie, nie na paragrafy o aborcji, bo podanie chlorku potasu dziecku do serca odbywa się przed faktyczną procedurą przerwania ciąży. Wskazujemy prokuraturze, żeby, żeby ten temat zbadała, żeby przejrzała również dokumentację pacjentek, żeby zidentyfikowała te pacjentki, które wyraziły zgodę na zabicie swoich dzieci i również im być może postawiła zarzuty. I chcę powiedzieć, że jeżeli nawet te śledztwa będą umorzone, tak jak to miało miejsce w Oleśnicy, to dłużej klasztora niż przeora. Zmieni się kiedyś prokuratura, będziemy, będziemy w kolejnych sprawach składać takie zawiadomienia, bo polskie prawo po prostu na takie procedury nie pozwala. I ostatnia kwestia, kwestia przesłanki psychiatrycznej. Parę dni temu pan doktor Maciej Socha, który tutaj odpowiada za aborcję na tym oddziale, powiedział w wywiadzie, że na oddział położniczy przychodzą pacjentki z naciąganymi zaświadczeniami od lekarza psychiatry, żeby zrobić sobie cięcie cesarskie na życzenie. I on wtedy zbiera ludzi, że te pacjentki próbują przekonać, żeby jednak rodzić w sposób naturalny, bo to jest zdrowsze i dla pacjentki, i dla dziecka rodzącego się. Te kobiety są otoczone jakąś opieką, te kobiety też muszą pewne rzeczy usłyszeć, muszą wiedzieć, że nie są skazane na cięcie cesarskie. Natomiast jeśli chodzi o zaświadczenia psychiatryczne do przeprowadzenia aborcji, to pan doktor Socha wydaje się nie mieć tutaj żadnych wątpliwości. Wystarczy byle jaki świstek i kobiety są tutaj przyjmowane do aborcji. To jest po prostu skandal, to jest traktowanie dzieci jak, Jakiegoś niechcianego elementu, jakichś ludzi do, do selekcji i do utylizacji. To się, szanowni państwo, musi skończyć. Dzisiaj organy państwa rzeczywiście źle czy niewłaściwie reagują na kwestię aborcji. Tym bardziej potrzebna jest kontrola społeczna, tym bardziej wzywam do społecznego oporu przeciwko tym praktykom, które mają miejsce również tutaj w tym gdańskim szpitalu. Dziękuję bardzo. Pan Krzysztof Kasprzak, Fundacja Życie i Rodzina również.
Szanowni Państwo, Krzysztof Kasprzak, Fundacja Życie i Rodzina. Krótki apel. Już po naszej manifestacji zaczęły się odzywać osoby pracujące w tym szpitalu, osoby, które mają informacje na temat tego, co się dzieje w procedurach aborcyjnych. Zachęcam Państwa do kontaktu. Zgłaszajcie się na naszego maila kontakt małpa ratuj życie kropka p l. Odzywajcie się, oferujemy Wam, zapewniamy Wam anonimowość, zapewniamy Wam pomoc prawną, zapewniamy Wam pomoc psychologiczną. Wiem, że to, czego doświadczacie, będąc często przymuszanymi do aborcji, jest straszne. Też wypowiadajcie się, odzywajcie. W przyszłości, jeżeli ta obecna prokuratura to umorzy, wasze, wasze wypowiedzi, wasze świadectwa będą miały ogromne znaczenie. Mogą pomóc także uniknąć odpowiedzialności. Także apel do dyrekcji, informacja dla dyrekcji, to, że jakiś lekarz coś wykonuje na waszym oddziale, podaje chlorek potasu, to nie jest tylko kwestia jego decyzji, to jest kwestia także waszej odpowiedzialności, żebyście mieli tego świadomość. W przyszłości będziecie także za to odpowiadać, za to, że dopuściliście do stosowania takich procedur.
Dziękuję bardzo. I Cristiana Cavalieri, Ruch Narodowy Gdańsk.
Musimy sobie uświadomić w tej całej sytuacji, że kiedyś, tak jak Spartanie mieli swoją przepaść, gdzie wrzucali dzieci niepotrzebne albo starców, którzy chorowali, w zasadzie ich utylizowali. Dziś mamy podobne efekty przy metodach, które są niewidoczne dla społeczeństwa i dlatego może tak bardzo nas jako społeczeństwo, które jest nieświadome i kierowane przez media, nie zda-, nie, po prostu ludzie sobie może do końca też nie zdają sprawy, co się dzieje. I w tym momencie doszliśmy do cywilizacyjnej ściany, pod którą się zderzamy jako ludzie, gdzie wszystkie wartości, już nawet nie te chrześcijańskie, ale te, które stanowią o nas jako o ludziach, są zaprzepaszczane. Sami sobie zaprzeczamy jako ludzie, że życie ma sens, jeżeli nie chronimy tych najmniejszych. Jesteśmy w momencie, gdzie opinia publiczna ma być e, litościwa, ma mieć litość w sobie dla zwierząt futerkowych w klatkach. W momencie, gdzie rozmawiamy o ustawach łańcuchowych, gdzie jest zapis o tym, że kobieta, gdzie suka, która się oszczeni, ma mieć dodatkową przestrzeń na to, żeby odpocząć. W tym samym czasie rząd proponuje kobietom porody na sorach, gdzie w zasadzie można byłoby to równoważyć z, ze schowkiem na szczotki, gdzie jest zaprzepaszczona wszelka godność, wszelki szacunek do nowego życia, które się rodzi.
Ci sami ludzie, którzy dziś nam mówią, że dziecko, że kobieta w ciąży nie jest, że dziecko nie jest człowiekiem, mówią nam, że zabieg chlorkiem potasu jest okej, jest do przyjęcia. Usypiamy psy w sposób humanitarny, dzieci dostają do serca środek, który rozsadza je od środka, a my dziś stoimy tutaj i prosimy o to, aby stosować humanitarne metody w uśmiercaniu ludzi. To jest aberracja zupełna. Chcemy, i nieważne jak nazwiemy dzieci, czy ludzkimi płodami, czy ludzkimi szczeniętami, może to lepiej zobrazuję, musimy szanować to życie. I nie chodzi też o sytuacje, w których życie kobiety jest zagrożone, bo to jest zupełnie inna sprawa. Dlatego musimy chronić życie od poczęcia, musimy zawsze być za życiem i to, jak chronimy własne dzieci, stanowi o tym też, jak nas będzie traktowa- będziemy, jak my będziemy traktowani na starość i o naszej przyszłości. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to nie jest tylko kontrowersja związana z jakąś usługą medyczną. To jest tak naprawdę konflikt oparty o wartości, konflikt kulturowy, konflikt cywilizacyjny, konflikt, którego my nie zamierzamy odpuszczać. Ile sił, tyle będziemy walczyć o życie każdego dziecka od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, to udamy się teraz do środka, aby złożyć pisemną interwencję poselską w tej sprawie, a następnie udam się do zarządu w Gdańsku spółki Copernicus, która to zarządza tą placówką. Dziękuję bardzo.